Hejka wszystkim, z tej strony Ola i dzisiaj mam dla Was Back to School haul i zdaję sobie z tego sprawę, że jestem ostatnią osobą w całym YouTubie, która nagrywa ten haul, ale... Ale słuchajcie, myśląc logicznie, to naprawdę te wakacje miałam tak super, że zakupy szkolne robiłam w ostatnie dni, więc nie miałam tego jak wcześniej, wcześniej nagrać, a nie chciałam sobie, wiecie, kończyć wcześniej wakacji tylko przez YouTube'a. I wiem, że już jest szkoła, więc pewnie wszystkie przybory już macie, ale mam nadzieję, że osoby, które po prostu lubią oglądać te haule i tak będą zadowolone. Jeżeli ktoś nie wie, to ja teraz idę, a właściwie już poszłam, do trzeciej klasy gimnazjum, także ogólnie większość zeszytów kontynuuję z tamtego roku, ponieważ tak mi potem będzie wygodniej powtarzać wszystko do egzaminów i tak dalej, ale mam tu pełno rzeczy i pokażę Wam, co kupiłam w tym roku, ale także te zeszyty, co mam z tamtego roku, także zapraszam do oglądania. Okej, a więc pierwsza rzecz to piórnik. Ja zawsze mam problem z znalezieniem ładnego piórnika, ale w tym roku udało mi się znaleźć taki srebrny, czyli jeden z moich ulubionych kolorów, w kropeczki i on jest ze Stradivariusa. Tutaj mam jeszcze takie trzy metaliczne Sharpie. I w ogóle nie wiedziałam, że Sharpie już są w Polsce i one są z Empika, ale widziałam je też w Tesco. Trochę tak mieszam to i nie idę po kolei, ale okej, teraz będą zeszyty. Ja jestem wielką fanką takich dużych zeszytów. W nich wszystko dobrze widać, łatwo się pisze i są według mnie najwygodniejsze, także tak. Tutaj mam taki fioletowy i różowy, tutaj mam taki, one w ogóle, ja mam wszystkie zeszyty z Tesco albo z Empiku, jakby ktoś pytał. Tutaj mam taki słynny Keep Calm do matmy, do matmy to w ogóle obowiązkowo mam. Tutaj mam ten, który widzieliście w filmie D I Y, jeżeli nie widzieliście, to wam podlinkuję na dole ten film i tutaj mam taki ombre, go robiłam sama. Mam jeszcze taki duży zielony. One są wszystkie w miękkich okładkach, ponieważ ja nie, nie cierpię twardych okładek. I tutaj kupiłam jeszcze taki ogromny koło zeszyt. On ma w ogóle z tyłu taką teczkę i no i jest taki duży, duży, duży i go stwierdziłam, że będę, wiecie, porządną uczennicą i tu będę robić sobie jakieś notatki i powtórki do testów gimnazjalnych, także nie wierzę, że mi to wyjdzie, ale zobaczymy, może się przyda. Jeśli jeszcze chodzi o zeszyty, zanim przejdziemy do tych małych, to tutaj mam taki planer, który dostałam od y, firmy personal planner kropka com. Także tak on wygląda i ja go sobie sama projektowałam. W ogóle ta strona jest super, ponieważ wybieracie sobie rozmiar, możecie tam sobie też projektować różne kalendarze i ja sobie właśnie zaprojektowałam taki notes, y, właściwie kalendarz. Y, tutaj sama sobie jakby wybierałam ten wzór, że tu ma być A, tu i takie różne bajery, jakby cały ten układ stron, wszystko sobie sama wybierałam. W środku też były naklejki i mam dla Was kod rabatowy, także jeżeli chcecie sobie taki zamówić, to mam dla Was rabat dziesięć procent. Tutaj macie kod, który musicie wpisać przy zamówieniu i będziecie mieli ten planer taniej o dziesięć procent. Naprawdę jest to rzecz genialna. Ja zawsze takie notesy, planery, kalendarze kupowałam w Empiku, a to jest o wiele lepsze, bo sami sobie dopasowujecie i projektujecie, co ma w nim być i wszystko jest zrobione idealnie pod Was, także to Wam mega, mega, mega polecam. A jeśli chodzi już o zeszyty, to tak, ten akurat kupiłam. Ten widziałam, że Mary go ma i ktoś jeszcze go pokazywał. O, i Już nie pamiętam, u kogo w tym haulu Back to School oglądałam, ale ktoś też go ma. Taki w babeczki, go akurat będę miała do polskiego. Tutaj mam te moje, co robiłam D I Y, a resztę mam z tamtego roku, po prostu kontynuuję, bo tak jest najwygodniej, to chyba wam nie muszę pokazywać. Taki, taki i taki. No, także tak jak widzicie, pokupowałam właściwie dwa małe zeszyty i same duże, bo tego mi brakowało. A teraz przechodzimy do reszty. Mamy... W ogóle, nie wiem, dziwnie się czuję nagrywając ten haul, ale wiem, że wy lubicie to oglądać, więc wam pokazuję. Mamy dwa niebieskie długopisy. Wow, ale to jest ciekawe. Mamy dwa... <laughs> Mamy dwa ołówki. Mamy kolejny długopis, bo ja, ja nigdy nie mam długopisu, więc kupiłam długopis. Mamy gumkę, ponieważ ja się zawsze na lekcjach bawię, że linijką odkrajam tą gumkę i w kogoś rzucam i nigdy nie mam gumki. Mamy cztery ołówki. Mamy kolejny długopis, ten jest chyba czarny. Chyba tak. Ale do egzaminów gimnazjalnych raczej mi nie dożyje. Mamy temperówkę. Mamy, o, kolejny długopis. O, i mamy te yy, Stabilo, cienkopisy, ale ja zawsze kupuję ich strasznie dużo i one strasznie szybko mi wysiadają, więc w tym roku kupiłam tylko pięć i takie neonowe, ładne. I kupiłam sobie jeszcze zakreślacze Sharpie. I to są takie neonowe zakreślacze, nie wiem, czy wy to widzicie. Ale, <laughs> ale tak, to są takie neonowe zakreślacze. Cyrkiel, ponieważ ja co roku psuję cyrkiel i te takie rzeczy do geometrii. I to tyle, cały mój haul back to school. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, bo patrzcie, jak to teraz wygląda. Tak, także mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, że nagrałam ten film, bo bardzo o niego pytaliście. No i to tyle, życzę wam udanego roku szkolnego. Także to tyle, mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, bo strasznie dużo było screenów. Jak zapytałam na snapie, czy chcecie ten haul back to school, to było ponad tysiąc screenów. No także proszę bardzo i to tyle, do zobaczenia. Pa, pa.